Tej strony Milena Lisica i sobie zobaczymy nową postać, to się nazywa Yoru. Jestem ciekawa, jak robią niektóre te.
Wabik.
No i co to robi niby? Chyba sprawdza
Wabik.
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 To jest chyba, żeby oszukać? Nie wiem, do czego to by to mogło działać.
Wabik.
Nie wiem. To oczywiście standardowo oślepianie. Tylko że tym razem niebieskim. E. Pod E mamy teleportowanie się.
Pora skakać.
Można to tak nazwać. I jesteśmy teraz ult. Co robi ult?
Zajmę się tym.
A, jest się niewidzialny. Tylko kiedy ma się ten ult, to nic nie można zrobić.
Wróciłem.
Ale mega mi się podoba ten niebieski. Jest taki ładny.
Zajmę się tym.
Wyłączę ulta. Coś można zrobić? To jest chyba takie uciekanie, tak jak Reyna robi.
Wróciłem.
Nie wiem, czy komuś się spodobało takie coś. No. Będę zbierać na tą postać, także się pogra to. No, to widzimy się w następnych filmach może. Możliwe.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.